Z jakiej okazji gość witamy?
No przecież dzisiaj święto mamy.
Świętuje także i każdy tata.
Żyjcie nam
zdrowo przez długie lata.
Do czego służy tata? Na przykład do prania. Kiedy za dużo pracy, miewa w domu mama.
Do trzepania dywanów, jazdy odkurzaczem, do chodzenia z dziećmi na lody, na spacer.
Do wbijania haczyków w twardy beton ściany, kiedy nową szafkę lub obraz wieszamy.
Do stukania, gdy złamie się twardy ołówek, do wkładania to mojej skarbonki złotówek.
A kiedy się gazetą jak tarczą zasłania, przynoszę kolorową książkę do czytania.
I razem werblujemy do ostatniej strony. Do tego służy tatuś dobrze odkurzacz.
Kiedyś mama mi mówiła, że w rodzinie drzemie siła.
Warto o tym się przekonać, by życiowe trudności pokonać.
Jaka moja jest rodzina? Całkiem zgrana to drużyna.
Każdy ma jakiegoś faja, zakręcona jest jak pszczoła.
Nikt na miejscu nie usiedzi, czemu dziwią się sąsiedzi.
Rower, rolki albo góry, na mnie straszny dzień ponury. Scrabble, statki, rechot wielki, może będą jeszcze gierki.
Mama z nosem w książce siedzi, tato nad sudoku się biedzi.
Ja też swoje sprawy mam, chętnie na komputerze gram.
Wszystko wspólnie gotujemy, kuchnię świata poznajemy.
Kiedy w domu pachnie chlebem, to wznosimy się pod niebem.
Choć zdarzają się i spory, nikt do złości nie jest chory.
W końcu bardzo się kochamy, chętnie z sobą czas spędzamy.
Przeżyte z rodziną chwile dają mi na co dzień wielką siłę.